Sorry, że się spóźniłem, ale autobus mi uciekł, bo robiłem magiczne sztuczki na przystanku po dziesięć groszy. Nie szkodzi, poznajcie mojego kolegę Mariana. Porozmawiajmy. H M M M. A o czym? O Gomezie. Więc tak, wiecie, że Gomez ogląda modę na sukces, ha ha ha, i nosi majtki w różowe teletubisie, buha ha ha ha, i jego łzy można kupić na Allegro, bo mają magiczne właściwości, można pierdzieć na kilometr, ha ha ha.
Za Gomeza!
Nie. No to koniec tej sagi o mafii Wrzoda. Losy bohaterów skończyły się tak. Żul okazał się zdrajcą, Wrzód poszedł go szukać. Bolek i Marian zostali pochowani, a Treju poszedł na herbatę do dziewięć osiem siedem Garfielda. Wrzód, pożegnaj się z przyjaciółmi. Do widzenia i subskrybujcie Garfielda, bo to spoko koleś. Do zobaczenia w filmie Zakonnik Płonącego Browara.